Czy stylistka, którą znasz, też przeprowadza takie metamorfozy? Jeśli chcesz zobaczyć, jakie jeszcze stylizacje przygotowałam dla Agnieszki i dowiedzieć się, jak tworzyć takie stylizacje, to oglądaj dalej.
Dzisiaj przedstawiam Wam Agnieszkę. Agnieszka przyjechała do mnie aż z Lublina. Jeśli chodzi o sylwetkę Agnieszki, to Agnieszka ma typową sylwetkę typu prostokąt, czyli równe ramiona, równe biodra, szczupła sylwetka, wysoka sylwetka i oczywiście płaski brzuch, no i niestety brak bardziej widocznego wcięcia w talii. Jeżeli chodzi o typ kolorystyczny Agnieszki, to jest to zgaszone lato. Agnieszce pasowały wszystkie kolory, które były delikatnie przygaszone, które miały w sobie odrobinę szarości. Jeżeli chodzi o kształt twarzy Agnieszki, to mamy tutaj prostokąt, ale z lekko zaokrągloną linią porostu włosów. Ta stylizacja Agnieszki to stylizacja do pracy. Agnieszka prosiła mnie o ciut bardziej taką elegancką stylizację, ale która była również wygodna. Dlatego postawiłyśmy na niebieskie dżinsy, ale z delikatnie rozszerzającą się nogawką, błękitną marynarkę, która miała poduszki na ramionach, co świetnie dodawało objętości w ramionach, a spodnie z delikatnie rozszerzającą się nogawką dodawały objętości na dole sylwetki. Do całości dobrałyśmy sobie czarny top, który oczywiście był włożony w spodnie, aby stworzyć taką dynamikę w tej stylizacji. Marynarka miała rękawy, które kończyły się na wysokości talii i na wysokości talii na tych rękawach były również akcenty, co pozwoliło nam na tak zwane zbudowanie tej talii u sylwetki, która tak naprawdę ma to wcięcie w talii bardzo niewidoczne. Całość stylizacji uzupełniłam czarnymi szpilkami, które świetnie pasowały do czarnego topu. Było to odzwierciedlenie czerni u góry i na dole. Srebrnym zegarkiem oraz kolczykami z elementami błękitu i granatu. Jeżeli chodzi o fryzurę Angeliki, to było tutaj oczywiście farbowanie włosów. Postawiłyśmy na blondy, które są bardzo chłodne, wpadające w szarości, które fajnie pasują do typu zgaszonego lata, oraz na krótkie cięcie, które świetnie pasuje do kształtu twarzy typu prostokąt, ponieważ optycznie skraca tą twarz. Jeśli chodzi o makijaż, to był to makijaż w zgaszonych różach, który idealnie pasuje do zgaszonego lata. Ta stylizacja Agnieszki to stylizacja na taką bardziej kolację biznesową. O tą stylizację również Agnieszka mnie prosiła.
Mamy tutaj czarne spodnie, spodnie z bardzo mocno rozszerzającą się nogawką, z wysokim stanem. Wysoki stan pozwolił nam na zbudowanie talii, a szersze spodnie pozwoliły na dodanie objętości, czyli zbudowanie takich bardziej kobiecych kształtów. Do spodni dobrałam srebrny top, który troszeczkę wyeksponował biust, ale nie na tyle, żeby go optycznie zmniejszyć. Dodatkowo materiał tego topu był lekko błyszczący, przez co również ta sylwetka nabrała więcej objętości, ale chodzi mi o taką pozytywną objętość. Całość uzupełniłam krótszą, szarą marynarką, która miała kieszenie na wysokości talii, której podwinęłam rękawy również na wysokości talii. Takie zabiegi pozwoliły mi na zbudowanie talii u Agnieszki. Jeżeli chodzi o dodatki, no to klasyczne czarne szpilki, srebrny zegarek i srebrny długi naszyjnik z czarnym zakończeniem, który świetnie pasował do czarnych spodni. Jeśli chodzi o kolorystykę tej stylizacji, no to musiała ona być w miarę stonowana, dlatego postawiłam na ciemniejszy dół i jaśniejszą górę w odcieniach srebra i szarości, która pasuje do typu kolorystycznego Agnieszki. Jeśli zaś chodzi o fryzurę, no to pozostajemy przy krótkim cięciu, które świetnie pasuje do twarzy w kształcie prostokąta oraz na koloryzacji w ciemniejszych, ale chłodnych odcieniach blondu i nie jest to jednolita koloryzacja, jest to kilka odcieni, które świetnie pasują dla zgaszonego lata. Ta stylizacja Agnieszki to stylizacja wieczorowa. Do stylizacji wieczorowej wybrałam sukienkę w pięknym, przygaszonym odcieniu fioletu, który ma w sobie bardzo dużo szarości, co świetnie pasuje do typu kolorystycznego Agnieszki. Jeśli zaś chodzi o krój tej sukienki, no to jak zawsze podwinięte rękawki na wysokość talii zbudowały talię, ale dodatkowo ta sukienka jest zakładana kopertowo, jest przekładana. Przez to zawiązanie w talii, ta talia tak jakby powstała, jest bardziej widoczna, zbudowaliśmy po prostu to wcięcie w talii, którego Agnieszka po prostu normalnie nie ma. Fajne marszczenia, które powstały na sukience, dodały objętości w sylwetce, dodatkowo lekko błyszczący materiał, który także dodaje objętości i ta sylwetka już wygląda na taką bardziej kobiecą. Jeśli zaś chodzi o dodatki, to postawiłyśmy na bardziej takie srebrne buty, znowu srebrny zegarek i kolczyki, które miały w sobie odrobinę fioletowego i różowego koloru, co świetnie uzupełniało kolor sukienki. Dodatkowo sukienka, mimo tego, że ma dosyć duży dekolt, to miała kieszeń, delikatną kieszeń na biuście, co pozwoliło na optyczne powiększenie biustu. Jeśli zaś chodzi o fryzurę Agnieszki, no to oczywiście była koloryzacja dopasowana do jej typu kolorystycznego, czyli chłodne blondy, koloryzacja niejednolita, no i makijaż w zgaszonych różach.
Kolejna stylizacja Agnieszki to stylizacja również wieczorowa. Tutaj postawiłyśmy na kolor bardziej taki troszeczkę intensywniejszy, ale dalej pasujący do typu kolorystycznego Agnieszki, dlatego że Agnieszka miała odrobinę wpływów od chłodnego lata, mogła właśnie pozwolić sobie na sukienkę w mocniejszym kolorze. Jeśli chodzi o krój tej sukienki, no to również była to sukienka kopertowa, ale z bardziej zabudowanym dekoltem, przez co ten biust wyglądał na optycznie większy. Aby zaznaczyć czy też zbudować talię w pasie, w talii, zapięłyśmy srebrny pasek. Dodatkowo materiał sukienki również jest lekko połyskujący, przez co ta sylwetka nabiera takich bardziej kobiecych kształtów. No i oczywiście bardzo ważny zabieg, czyli podwinięcie rękawów sukienki na wysokość talii, co nam dodatkowo tą talię buduje. Jeśli chodzi o dodatki, to postawiłyśmy na srebrne buty, oczywiście srebrny zegarek i kolczyki, które pasowały do kształtu twarzy Agnieszki, które miały w sobie kolor fioletu i błękitu, co świetnie pasowało do sukienki. Jeśli zaś chodzi o koloryzację, to oczywiście koloryzacja dobrana do typu kolorystycznego Agnieszki, koloryzacja, która nie jest jednolita, koloryzacja w chłodnych, przygaszonych odcieniach oraz cięcie, które świetnie wyrównywało twarz prostokątną Agnieszki. Ta stylizacja Agnieszki to stylizacja dzienna, ale na bardziej chłodniejsze dni. O taką stylizację właśnie prosiła mnie Agnieszka. Tutaj, żeby wykorzystać ubrania, które są tak naprawdę w szafie na lato, wybrałyśmy sukienkę na ramionczkach, czarną, ale na górę założyłyśmy szary sweterek, który tworzy tak naprawdę nam zestawienie, jakby to była spódnica i oddzielna góra. Szary sweterek świetnie pasuje do typu kolorystycznego Agnieszki, a czerń, zgaszone lato jest takim typem kolorystycznym, że czasami może dobrze wyglądać w czerni, jednak starałam się tą czerń wybierać w miejscach, żeby były one z dala od twarzy Agnieszki. Sweterek ma świetne umieszczenie szwu od rękawa, ponieważ szew ten pozwala na optyczne poszerzenie ramion Agnieszki, przez co dodaje jej objętości i ta sylwetka jest bardziej kobieca. Zawiązałam również, a właściwie zapięłam pasek w talii i włożyłam w środek z przód właśnie tego sweterka, co pozwoliło nam na odrobinę większe zbudowanie tej talii. Rękawki oczywiście delikatnie podciągnięte, aby ta sylwetka miała lekkość. Całość uzupełniłam czarnymi botkami na cienkiej podeszwie, ponieważ Agnieszka jest bardzo szczupłą kobietą.
Oczywiście srebrny zegarek i srebrne kolczyki, które świetnie pasowały do kształtu twarzy Agnieszki. Jeżeli chodzi o koloryzację i cięcie, no to oczywiście koloryzacja dobrana do Agnieszki, czyli do zgaszonego lata. Koloryzacja, która jest niejednolita, która jest w barwach bardziej chłodnych i w przygaszonych oraz cięcie, które jest świetne dla twarzy prostokątnej, ponieważ ją optycznie troszeczkę skraca.
Wejdź na moją stronę, zobacz metamorfozy, przeczytaj opinie moich klientek i wybierz usługę dla siebie. A już teraz zasubskrybuj mój kanał i korzystaj z moich wskazówek bezpłatnie.